Dzień dobry dzieci, to ja Czteropalczasty. Mówię wam, e, powiem wam dzisiaj e, o znaczkach ochronnych, które są na ekranie telewizora e, w każdym kanale telewizyjnym. To takie w prawym górnym rogu, wiecie, taka, taki znaczek zielony, albo z dwunastką, czyli dozwolone od dwunastu lat, albo z szesnastką, czyli od szesnastu lat, albo czerwony taki kluczyk. To jest dla, tylko dla dorosłych. Ale słuchajcie, te znaczki są u nas w Polsce na ekranie od siedemnastu lat, z tego co wiem. Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy e, jedenastego lipca dwa tysiące trzynastego, czyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym gdzieś, siedemnaście lat. I słuchajcie, te znaczki uważam, że to nie są ochronne. One wręcz mylą rodziców waszych i was, ponieważ wielokrotnie widzę, jak na przykład film Pancerni na jednym kanale jest ze znaczkiem siódemką, czyli dla dzieci od siedmiu lat, a później z następnego dnia w innym kanale widzę ten film Czterej Pancerni ze znaczkiem od dwunastu lat. Widzicie? Czyli te znaczki są tak stawiane szablonowo. Szablon, uczcie się, spytajcie się rodziców, co to jest szablon. Szablonowo. Znaczki są stawiane i słuchajcie, tak z przypadku też, a i myślę, tak czuję, że specjalnie, żeby z was zdemoralizować. Bo nieraz jest film od dwunastu lat, słuchajcie, i tak przeklinają, bardzo brzydko przeklinają i od dwunastu lat, czyli taki dwunastolatek może sobie przeklinać, bo jeżeli w telewizji można, prawda, no to dlaczego? Też są od szesnastu lat takie filmy, że powinny być tylko dla dorosłych. Uważają, że szesnastolatek już jest dorosły, prawda, pełnoletni, a przecież od osiemnastu lat ma się pełnoletność. I jeszcze słuchajcie, yy, na przykład często w niedzielę rano jest taki, yy, filmy są takie przyrodnicze, tam lektorem jest pani Czubówna, takie o zwierzątkach, prawda? B B C yy, nadaje. I słuchajcie, yy, ci z telewizji uważają, że jak jest film o zwierzątkach, to można zieloną kropkę dać, zielony znaczek. A ja, słuchajcie, wielokrotnie widziałem, jak lew goni zebrę, dopada ją, rozszarpuje jej wnętrzności, wyciąga zębami i je. I jak myślicie, takie dziecko pięcioletnie może oglądać to? A jeszcze te zwierzątko co innego robią, ale to rodzice wiedzą co.
I słuchajcie, te znaczki są demoralizujące, mylą rodziców i was. Uważam, że jeżeli w takim przypadku są, to nie powinno ich w ogóle być. Wiecie, bo e, to są stawiane z przypadku albo celowo, specjalnie, prawda? Więc tak jest ze znaczkami, słuchajcie. I y, tak to jest, że y, lepiej jakby tych znaczków nie było, a one są niestety i was mylą i oglądacie takie rzeczy nieprzyzwoite. Y, nie wolno ufać tym znaczkom. Słuchajcie, to jest celowe chyba, ale słuchajcie, w telewizji pracują ludzie i się tym nie przejmują wami zupełnie. Tam powinien być, słuchajcie, psycholog, który ogląda pozycje programowe, takie filmy, programy i on powinien zatwierdzać, jaki znaczek umieścić w tym prawym górnym rogu, prawda? Przepraszam, lewym jak patrzycie. Jak patrzycie się na telewizor, to lewy górny róg, a od strony telewizora prawy górny róg, prawda? I te znaczki taki psycholog czy ktoś powinien jakoś z głową umieszczać. A jeżeli to jest z przypadku, albo może i specjalnie, żebyście oglądały wulgaryzmy i przekleństwa i różne takie agresje i tak dalej, może to o to chodzi temu, który zawojował świat mediami, prawda? I, i słuchajcie, to nam, to wszystko, ja czteropel, ja czteropalczasty wam mówię, e, bardzo was kocham i wszystkie moje uwagi, programy to są takie, żeby was pouczać. Pamiętajcie i też uczcie rodziców, otwierajcie im oczy na to, bo rodzice są zapracowani, a też są jacy są, prawda, różni. I wy się kształtujecie, kształtuje was ta telewizja. Niestety demoralizująco. Już nie ma programów łagodnych, tylko są takie agresywne, wulgarne. I słuchajcie, wulgarne. Spytajcie się rodziców, co to jest wulgaryzm. I słuchajcie, i tak to jest, że te znaczki nie są ochronne, tylko one mylą rodziców i was i demoralizują, bo dziecko zasiada przed telewizorem i ogląda co? Niespodziankę, a przeważnie tą niespodzianką jest wulgaryzm, przemoc i tak dalej. No to ja, czteropalczasty, macham wam pa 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 pa, no i do następnego razu.